Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, za super energię, serduszka, pozdrowionka, ja również pozdrawiam. No i zobaczmy, jak te podstawowe aspekty, tak? Główna energia tygodnia to 10 pucharów. Praca i kariera, królowa denarów, relacje i miłość, kapłanka, finanse oraz zasoby, rycerz pucharowy, aspekt przeszkód, wyzwań, 8 denarów, seniorzy, król denarowy i zdrowie, 4 buławy. Zaczynamy od pięknej karty dziesiątki pucharów, dar losu, z pozytywnych splotów okoliczności, rodzinnej atmosfery. No i tutaj piękne przesłanie jest w tej karcie, kto szuka, ten znajdzie, a więc jeśli mamy jakiś dylemat, chcemy coś rozwiązać, szukamy, może los nam tutaj niczym z nieba coś zrzucić i dać jako piękne rozwiązanie, właśnie piękną odpowiedź. Praca i kariera, królowa denarów, jest to karta tutaj dobrej współpracy z kobietą lub dzięki kobiecie. Może też sugerować, że Wy powinniście być pragmatyczni, konkretni, zdecydowani i nieco wygodni. Karta jakiegoś awansu, sukcesu, umacniania swojej energii lub współpracy z kimś, kto da tutaj niezwykłe możliwości. Jeśli szukamy na przykład pracy. Kapłanka, relacje i miłość, karta intuicji, która wskazuje, że powinniśmy kierować się nią, czy mamy kogoś, czy też nie, bowiem ta energia będzie najlepsza. Może pojawić się jakiś znak w snach, czyli w kwestii prekognicji, może być tak, że będziemy odczuwać jakieś wibracje w związku z jakąś osobą, czy naszą relacją, w której jesteśmy. Tak czy owak należy kierować się wewnętrznymi impulsami, bowiem one podpowiedzą Wam najwięcej, będą najkorzystniejsze, no ale trzeba też sobie ufać i rozumieć te znaki. Finanse i zasoby, rycerz pucharowy. Tutaj trzeba uważać, bowiem uważamy na przykład na sytuacje, które już nas zawiodły, czy ludzi, którzy nam coś obiecali w kwestiach finansowych, coś się może powtórzyć, coś może się nie zrealizować, choć może być tutaj przy tym piękna obietnica sukcesu, wyjścia z czegoś. Tak więc musimy zwrócić uwagę na kwestie powrotowe. Raczej nic do końca bardzo pozytywnie się nie zmieni, ale może powrócić do jakiegoś stanu też z przeszłości. Wyzwanie i przeszkody. Wyzwaniem może być to, że trzeba będzie wykonywać podstawowe obowiązki i też aspekt tutaj się pokazuje systematyki, czyli dla nas wyzwaniem może być utrzymanie cierpliwych wysiłków i systematyczności w ciągłej pracy nad sobą, nad jakąś kwestią. To może być wyzwanie, żeby być jednak takim mozolnym, jakby działającym chronologicznie programem, o jak to kolokwialnie mówiąc, praca nad sobą będzie największym wyzwaniem, ale nad czymś powtarzalność, schematyczność, sumienność, rzetelność, powolność też, bo nie jest to karta szybkich działań. Dalej. Seniorzy król denarów, możecie tutaj pójść po poradę, dosyć płatną, tak, znaczy taką kosztowną. No, król denarów to czasem lekarz, to prawnik, urzędnik, notariusz. No, usługa, która w jakimś sensie no, jest kosztowna, ale też jest koniecznością. Także możecie kogoś spotkać wartościowego, możecie też mieć relacje z osobami, które są wygodne i które działają bardzo mocno na swoją korzyść. No i zdrowie, 4 buławy, karta świętowania, karta wyjścia tutaj z jakiejś choroby na przykład, dobrych wiadomości. Zwróćmy uwagę na stany zapalne kości, układ ruchu, troszeczkę stany podgorączkowe. Natomiast generalnie jest to karta wyjścia, wyzwolenia. Trochę przy tych kartach świętowania trzeba uważać na sam fakt świętowania, by na przykład no, nie przesadzić z jedzeniem, bo tutaj stan zapalny, no to może być stan zapalny w brzuchu, jelit na przykład, no i tutaj to świętowanie no niekoniecznie będzie dla nas korzystne. Natomiast samo w sobie, tak jak mówię, to jest dobre, tak, bo 4 buławy to właśnie zwycięstwo nad jakąś chorobą, no ale by nie przesadzać z pewnymi kwestiami. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej do wodników. Witam serdecznie, drogie wodniki. I już zapraszam Was szybciutko, kochane wodniki, na horoskop. Zobaczmy, co dziać się będzie w tym tygodniu i na co możecie liczyć. Dziękuję za piękne komentarze, za super energię, subskrypcję kanału i za to, że jesteście. A główna energia tygodnia to karta świata, praca i kariera 10 mieczy, relacje i miłość, królowa pucharów, finanse i zasoby to tutaj giermek pucharów, wyzwania, as denarowy, seniorzy słońce oraz aspekt zdrowotny to 7 buław. No i mamy piękną kartę początkową, karta świata, karta wskazująca na zakończenie jakiegoś etapu, rozpoczęcie nowego, możliwość podróży, zmiany miejsca zamieszkania, przeprowadzki, kontaktów z obcymi ludźmi, zupełnie nawet kulturowo i generalnie tutaj jakby pójście w świat, zdobywania świata i kontakt ze światem szeroko pojęty.
Praca i kariera, 10 mieczy. Coś może nam przeszkadzać w podejmowaniu wyzwań zawodowych. Jeśli szukamy pracy, może być tak, że nawet jak ją znajdziemy, to coś się przerwie lub niestety nie będziemy mogli jej szukać. Jeśli mamy pracę, oczywiście w pewnych tendencjach jest to karta utraty pracy lub zmiany układów, które po prostu rewolucjonizują daną sytuację lub jakaś nieprzyjemna wiadomość w kwestii tutaj zawodowej. Coś może być przytłaczającego. Czasowego, ale jednak tak. Relacje i miłość, Królowa Pucharów. Piękna karta wskazująca na uczuciową osobę. Może być to pośrednik, może być osoba, w której się zakochacie, ale generalnie możemy spotkać kogoś fajnego, miłego, serdecznego i się nawet zakochać. Jeśli mamy relację, no to tutaj ta ciepła energia miłości będzie nas otaczać i my także powinniśmy okazywać właśnie uczucie. Finanse i zasoby, giermek pucharowy. Finanse mogą wymagać od nas jakiejś nauki, być może ktoś młody, młodszy nam coś wskaże, jakieś nowe energie, nowy początek, no i generalnie zaproszenie też do jakiegoś interesu, układu, tak? Serdeczna osoba, która wyciągnie do nas rękę. Wyzwanie. I tutaj ciekawe, bo mamy w wyzwaniu, w przeszkodach mamy asa denarów, czyli może być problem z inwestowaniem, podejmowaniem takich energii, gdzie trzeba coś zainwestować, aby zyskać. Czyli może być problem z wchodzeniem w nowe układy na przykład. I to może być dla nas właśnie wyzwanie, przeszkoda, że możemy bać się inwestować na szerszą skalę. Albo inwestować w jakąś relację, żeby ona nam przyniosła no, ten sukces. To coś może oznaczać po prostu. Seniorzy, słońce. Mamy słońce dla seniorów. Piękna karta radości, perspektyw, zadowolenia, dobrych wiadomości, imprezy, uroczystości. Może być kwestia pojawienia się dzieciątka lub innych dobrych właśnie informacji, spotkanie właściwej osoby, jeśli na przykład jesteśmy samotni, lub rozwój obecnej relacji, rozkwit, zabłyśnięcie, no i będziecie takim oczkiem w otoczeniu. Będziecie się cieszyć dobrą sławą, o, tak, w takim sensie. No i zdrowie, 7 tutaj buław. Zdrowie może wymagać od Was walki, determinacji, siły, zmagań, szarpaniny, ale jeśli wykażecie się, jesteście w stanie zwyciężyć. Jest to bardzo dobra karta, no ale po trudach, tak. Zwróćmy uwagę na układ kostny, mięśniowy, kości stawy właśnie tutaj kolana niestety, lewa strona, ramiona, kręgosłup, bóle mięśniowe, stany zapalne, stany podgorączkowe, no i jakaś szarpanina. Może być też nasza wewnętrzna, sami ze sobą możemy mieć taki kłopot, w energii, żeby wziąć się na przykład w garść, tak? Czasami musimy sami sobą potrząsnąć, tak? I to jest ten moment, by po prostu zawalczyć o siebie i swoje aspekty zdrowotne, bo zwyciężycie i wcale nie będzie tak źle, choć na pewno będzie to czas pełen wyzwań. Dacie radę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. I idziemy dalej, idziemy do rybci. Witam serdecznie, drogie rybki. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop i drogie rybki, spójrzmy na Was, czego Wy możecie się konkretnie spodziewać i jak los ukaże podstawowe aspekty. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za tutaj fajne komentarze. No i już patrzymy tak na główną energię tygodnia. Królowa Buław, praca i kariera, 7 pucharów, relacje i miłość, świat, finanse i zasoby, as denarowy, wyzwania i przeszkody to wieża, seniorzy, król buław i zdrowie to dziewiątka denarów. A więc układ jest dobry, no choć jedna karta może nam trochę burzyć koncepcję, ale za chwilę dowiedziecie się, co oznacza dokładnie. Zaczynamy od pięknej karty Królowej Buław. Ona jest energią, która mówi, że nic nie spadnie nam z nieba. Dlaczego? Bo jest to karta działania, po prostu zakasania rękawów. I jeśli będziemy niczym ta Królowa Buław, będziemy zaangażowani, to zwyciężymy. Tak, jest to karta zwycięstwa, dominacji siły, no ale zaangażowania, które wychodzi z naszej inicjatywy. Także wyzwaniem może być w tej energii tygodnia jakaś kobieta ciemnowłosa, silna. Praca i kariera, 7 pucharów. Fajna karta, bo ja osobiście lubię tę kartę, ale no właśnie, tutaj jakby mankament tkwi w wyborze, bo jest to karta wielu wyborów, fajnych aspektów, ale nie wszystkie są dla nas korzystne. Aby dokonać właściwego wyboru, czy mamy pracę, czy też nie, musimy dokonać dogłębnej analizy racjonalnej, no i nie kierować się powierzchowną, płytką oceną sytuacji, propozycji. Relacje i miłość, karta świata. Fajna karta, jeśli szukamy na przykład kogoś nietuzinkowego. Może być kartą znajomości z daleka w podróży, kartą też spotkania osoby z innego świata, kolokwialnie mówiąc, i w ogóle generalnie spotkania osoby, która będzie stanowić ciekawy element w naszym życiu. Jeśli mamy kogoś, karta zakończenia pewnego etapu, w skrajnych przypadkach jest to oczywiście karta rozstania, bo to też oznacza, że każdy pójdzie w swoją stronę, czyli każdy w swój świat, ale w tych pozytywnych aspektach to oznacza ślub, pojednanie, przeprowadzkę, podróż i nowy etap, planowanie śmiałe, oparte na bardzo solidnych fundamentach.
Finanse i zasoby as denarowy. Idzie do Was nowa energia, nowa inwestycja, nowa cenna znajomość, nowa idea, która przyniesie pieniądz, może oznaczać też nagłą wygraną nagrodę, awans w kwestii finansów. No ale jedyna karta tutaj w układzie, która jest najtrudniejszą, to karta wieży i ona jest na pozycji wyzwań, przeszkód. Musimy się wiązać z tym, że wyzwaniem może być zrozumienie, że los potrafi płatać figle i może niestety płatać figle. Tak, wieża to wieża, to jest ruina danej sytuacji, to jest zmiana, szok paradygmatu, gdzie doznajemy tutaj zmiany, która jest nieoczekiwana, tak? I musimy się z tym zmagać i musimy to rozumieć i szybko odbudowywać na przykład naszą koncepcję, wizję czegoś, by nie dać się pochłonąć tej negatywnej energii. Seniorzy mają króla buław. Być może będziecie musieli iść po poradę do silnego, stanowczego mężczyzny. Może oznaczać prawnika, lekarza, urzędnika lub innej osoby motywującej bardzo. Także oznacza konflikt czy próbę sił w związku z silną, dominującą, narzucającą nam wolę osobą. A więc może być tak, że dla jednych będzie król buław motywacją i przewodnikiem pozytywnym, ale dla niektórych może być na przykład tyranem, bo niestety w negatywie no ten król buław na przykład objawia się w decyzyjności na przykład jakiejś osoby z otoczenia czy ukochanej, gdzie no, po prostu no, jest takim imperatywem negatywnym, narzucającym, bezwzględnym czasem. No i zdrowie 9 denarów, karta zadbania wybitnie o siebie, egoizmu pozytywnego, czyli zwrócenia się ku sobie, inwestycji, gdzie powinniśmy zapłacić dla własnego dobra, właśnie na przykład za dobre leki, za dobrego lekarza, za właściwe badania, za coś, co jest kosztowne, tak, bo to jest 9 denarów, ale to przyniesie no, naprawdę dobre efekty, gdzie czasami jest przy tej karcie tak, że ludzie no, chcą dawać innym, a sami w siebie nie inwestują, potem no, jednak mają problem zdrowotny. Więc tutaj dbamy o siebie, myślimy o sobie, bo to no, przyniesie nam najlepsze wyniki na przyszłość. Zwróćmy uwagę oczywiście na gastrykę, przemianę materii, jakość jedzenia, jelita, spokój, takie dbanie o piękno zewnętrzne, wewnętrzne i jakość produktów czy usług, które przynoszą właśnie satysfakcję naszemu ciału, gdzie mamy te efekty widoczne. Tak więc warto tutaj po prostu zainwestować w siebie. I powinniście. Dbajcie o siebie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia, kochani. Hej!